Yo, crack, man, niggas just got word from the P now, God.
What the deal, Nori? Got word from the P now?
Word, Niggas saying that shitting on your name and shit, yo.
How niggas doing? Shitting on my name? What the fuck they talking about?
Word, saying snitching and shit like that, yo.
Mówisz o mnie źle, to możesz mówić gorzej. Wchodzę w tą grę jak Caterpillar, Bulldozer, HWDP. A nawet jak dostałem nożem, więc mów se co chcesz, bo w sumie to tylko tyle możesz. Mówisz, że robię jeden track na rok, ale jak już piszę rap, to tłustą flarą i jak pas jeden rym wszystkim tym, którzy palą. Zawsze dla tych wykręconych po halo robić to można, bez wchodzenia w dupę pedałom. Mam jasny obraz, dziś choć brakowało mało, ale co by się nie działo, muszę siebie składać w całość, bo chcę zbudować dom, a nie kibel i salon. Relax and take notes.
Relax and take notes.
Mam ogień i splifa, co kopie jak glany i to nie pato liryka, choć będę sypał kurwami, dawno by wyszła ta płyta, ale przypał z kurwami dziś mogą klaskać uszami, mnie i tak to chuj obchodzi, bo do dziś łapię te hity jak Bastek i Tobi, mam zajawkę, a style nie wychodzą mi z głowy i za tym idę od zawsze jak Morwa i Włodi. A, więc kurwa morda i z drogi.
While I take totes, relax and take note. While I take totes, relax and take note. While I take totes of the marijuana smoke.
Droga nie jest łatwa i plecak też fuj ciężki, ale idę na szczyt, więc się kurwa mogę zmęczyć. Idę w stronę światła i to nie spacer po tęczy. Szedłem doliną śmierci, żeby położyć te wersy. Odpalam hazy i unosi się dym gęsty. Przez to ni chuj nie widać konkurencji. Wszystko słychać, tu nie trzeba być z mensy. Właśnie rymem wyrwałem wam język.
Relax and take note. While I take totes. Relax and take notes. While I take totes. Take note, relax and take notes. While I take totes of the marijuana smoke.